Wyobraź sobie, że wchodzisz do pokoju i przyciągasz wszystkie spojrzenia, nie mówiąc ani słowa. Ludzie pochylają się nie dlatego, że jesteś głośny, ale dlatego, że twoja cisza emanuje siłą. Chcesz wiedzieć, jak stać się niezapomnianym? Zanurzmy się w sztuce bycia dyskretną potęgą, inspirowaną geniuszem Machiavellego, na nowo odkrytą dla współczesnego świata. To, co przewidywalne, można kontrolować. Machiavelli to rozumiał. Nie pisał, by pocieszać, pisał, by ostrzegać. Lider, którego się nie szanuje, zawsze jest narażony. To nie oznacza, że masz stać się okrutny. To oznacza, że musisz stać się zagadkowy. W tłumie hałaśliwych głosów ten, kto milczy, przyciąga spojrzenia nie dla żartu, ale dla czegoś nieokreślonego. To jest cel, być obserwowanym, nie dla sławy, ale z ostrożności. Gdy nie jesteś zagrożeniem, jesteś pionkiem. Zastanów się nad swoim życiem. Ile razy cię ignorowano, dopóki nie odszedłeś? Ile razy wracali, gdy zamilkłeś? Ile osób uszanowało twoje granice dopiero po tym, jak wyegzekwowałeś je dystansem? Grałeś w grę życzliwości, oni grali w grę kontroli. Wiedzieli, że wyjaśnisz, wybaczysz, zostaniesz, przeprosisz pierwszy, nie eskalujesz. A gdy wiedzą, że nie eskalujesz, eskalują pierwsi i wygrywają. Machiavelli widział to na dworach, ty widzisz to w przyjaźniach, pracy, własnym domu. Ludzie nie testują groźnych, testują otwartych sercem, bo wiedzą, że twoje współczucie zatrzyma cię, zanim zrobi to duma. Ale gdy stanie się cichą siłą, zatrzymują się, zanim przemówią. Zastanawiają się nad słowami, planują ostrożniej, wahają się, by cię obrazić. Dlaczego? Bo teraz możesz nie warczeć, ale możesz ugryźć. Siła niewypowiedzianego. Oczekują reakcji, tak mierzą kontrolę. Czy mogą sprawić, że się skrzywisz? Czy mogą zmusić cię do tłumaczenia? Czy mogą skłonić cię do gonienia? Czy mogą sprawić, że ustąpisz? Za każdym razem, gdy to robisz, oznaczają cię jako nieszkodliwego. Za każdym razem, gdy tego nie robisz, oznaczają cię jako groźnego. Groźny nie oznacza nieobliczalnego, oznacza nieodgadnionego. Machiavelli wiedział, że gdy ludzie mogą przewidzieć twoje emocje, ukształtują twoją przyszłość pod swoje potrzeby, nie twoje. Ale gdy nie mogą, czekają, obserwują, podporządkowują się. Całe życie starało się być najpierw kochanym. Teraz spróbuj być szanowanym, cicho, nie groźbami, nie hałasem, ale nieprzewidywalnością, ciszą, odmową ulegania na zawołanie. Człowiek, który wchodzi z uśmiechem, jest zapomniany, ale ten, który wchodzi bez potrzeby mówienia, staje się obecnością. A obecność trwa dłużej niż słowa. Machiavelli nie sięgał po miecz, chyba że już wygrał percepcją.
Bo w rzeczywistości nie chodzi o to, kim jesteś, chodzi o to, co myślą, że możesz zrobić. Nie musisz być zagrożeniem, musisz być postrzegany jako zagrożenie. A jak to zrobić bez słów? Kontrolujesz swoją widoczność, energię, ciszę. Bo w każdym miejscu obowiązuje jedna zasada. Szanują to, czego się boją, a boją się tego, czego nie rozumieją. Krok 1. Nigdy nie pokazuj całej rejki. Głośnie obnażają wszystko swoje cele, lęki, plany, wyzwalacze. Mówią, udowadniają, przechwalają się. A im więcej pokazują, tym łatwiej ich pokonać. Ale Machiavelli nie uczył otwartości, uczył tajemnicy. Wiedział, że jeśli mogą cię odczytać, mogą cię odrzucić. Jeśli nie mogą, przygotowują się na ciebie. Więc mów mniej, reaguj wolniej, trzymaj motywy w mgle nie po to, by zmylić, ale by kształtować, jak jesteś postrzegany. W świecie, gdzie każdy pragnie uwagi, ten, kogo nie można rozgryźć, staje się obsesją. Krok 2. Nie usprawiedliwiaj się, nie tłumacz. Nic nie niszczy aury siły szybciej niż defensywność. Jeśli ktoś cię krytykuje, a ty się tłumaczysz, pokazujesz słabość. Jeśli nazywają cię zdystansowanym, a ty wyjaśniasz swoją ciszę, pokazujesz, że ci zależy bardziej niż myśleli. Za każdym razem, gdy tłumaczysz swoje działania, mówisz jedno: wciąż masz dla mnie dostęp emocjonalny. Ale Machiavelli patrzyłby obojętnie, kiwał głową, uśmiechał się i mówił: zrozumiałem. Tak staje się siłą, słyszysz wszystko, nie dając nic w zamian. Krok 3. Celowo wysyłaj sprzeczne sygnały. Zagrożenie nie musi być wrogie, musi być nieprzewidywalne. Ludzie nie boją się tego, co rozumieją, boją się tego, co przeczy samo sobie. Machiavelli chwaliłby sojusznika dziś, a jutro go odsuwał, uśmiechał się w rozmowie, a w przyszłym tygodniu milczał, okazywał ciepło i znikał bez powodu. Dlaczego? Bo nic nie wywołuje niepokoju jak niekonsekwencja, a niepokój prowadzi do psychicznego poddania. Nie musisz być okrutny, wystarczy, że będziesz na tyle zagadkowy, by pozostawali pełni szacunku, boją się wersji ciebie, której jeszcze nie znają. To, co dziś nazywamy urokiem, Machiavelli nazywał konieczną iluzją. Krok 4. Zachowaj spokój, gdy inni tracą kontrolę. Największą formą zastraszenia jest opanowanie wśród chaosu. Gdzie plotkują, milcz. Gdy krzyczą, mrugnij powoli. Gdy panikują, mów spokojnie. Gdy obrażają, uśmiechnij się lekko. Tak pokazujesz jedno: nie można mną wstrząsnąć. A jeśli nie można mną wstrząsnąć, nie można mną poruszyć. A jeśli nie można mną poruszyć, należy bać się, co mogę poruszyć dalej. Ten spokój, ta odmowa eskalacji, to moment, gdy przestajesz być graczem, a stajesz się siłą. Oni krążą wokół ciebie. Machiavelli wolałby rzucić jedno zdanie na końcu konfliktu, niż wygłaszać 100 obroń w jego trakcie. Bo im mniej słów używasz, tym każdy z nich waży więcej. A jeśli nie mogą przewidzieć twoich słów, dostosowują swoje zachowanie, zanim przemówisz. To nie komunikacja, to władza. Gdy ludzie słyszą i zagrożenie, myślą o agresji. Gdy słyszą siła, myślą o kontroli. Ale Machiavelli wiedział lepiej. Nie dążył do władzy przez przemoc, dążył do niej przez obecność. Bo najbardziej szanowani w każdym pomieszczeniu to ci, którzy robią najmniej, a i tak są najbardziej zauważani. Lepiej być szanowanym niż kochanym, jeśli nie można mieć obu, nie dlatego, że szacunek czyni cię zimnym, ale dlatego, że sprawia, że inni czczą twoją ciszę. Nie musisz działać, wystarczy, by uwierzyli, że możesz. A to przekonanie przewyższa każdą debatę, jaką mógłbyś toczyć. Niegroźni zapraszają do lekceważenia. Porozmawiajmy o psychologii. Gdzie ktoś nie boi się cię stracić, marnuje twój czas, przerywa, żąda więcej niż daje, oczekuje wyjaśnień, prosi o przysługi bez wzajemności. Bo twoja obecność nie ma wagi, jesteś bezpieczny, przewidywalny, miły, uległy. W makiawelicznym świecie to nie cnoty, to słabości proszące się o wykorzystanie. Więc czym jest zagrożenie? Nie pięścią, nie krzykiem, nie zemstą. Zagrożenie to milczenie po obrazie, spokój wśród plotek, nieprzewidywalność bez emocji, opuszczenie pokoju tak, że czują stratę. To szacunek, a szacunek to twój atut. Nie jesteś tylko osobą, jesteś konsekwencją. Gdy poczują twój dystans, nieobecność, odmowę gonienia, łączą twoją ciszę ze zmianą w ich świecie. Gdy przestajesz odpowiadać, reflektują. Gdy mówisz mniej, nadmiernie analizują. Gdy się nie pojawiasz, zauważają. Twoja nieobecność staje się ich lustrem nie dlatego, że ich ukarałeś, ale dlatego, że zdają sobie sprawę. Bez jego aprobaty nie wiem, jak się ocenić. To mistrzostwo psychologiczne. Machiavelli nie potrzebował armii, by wzbudzać szacunek. Potrzebował ciszy, dystansu, niepewności. Bo gdy nie mogą przewidzieć twojego kroku, albo się wycofują, albo próbują odzyskać twoje łaski. Oba wyniki ci służą. Twórz wilka, zabij psa. Treści w stylu zabij psa w sobie Machiavelli wzywa wilka stają się wiralowe, bo każdy zna ból bycia emocjonalnym psem, lojalnym mimo zdrady, ciepłym mimo kpin, posłusznym mimo lekceważenia. I każdy pragnie być wilkiem. Ale prawda jest taka, wilk nie szczeka, obserwuje. A gdy się rusza, nikt nie jest gotowy. Ty musisz się stać. Nie szczekasz, nie tłumaczysz, nie błagasz, strategizujesz. Wstrzymujesz się.
Pozwalasz im poczuć ciężar twojej obecności bez podnoszenia głosu. Niezapomniani są często cisi. Oto ironia. Głośni błyszczą w chwili, cisi pozostają w pamięci. Po twoim wyjściu odtwarzają to, czego nie mogą zdefiniować. Dlaczego milczał? Czy nas oceniał? Co oznaczała ta cisza? Nie mogą przejść dalej, bo nie dałeś im zamknięcia. A gdy nie mogą zamknąć księgi, czytają ją bez końca. Tak rodzą się siły nie z działania, ale z potencjału. Nie musisz mówić, by zdominować pokój, bo władza nie jest mówiona, jest sygnalizowana przez postawę, obecność, to, czego nie robisz, gdy inni walczą o uwagę. Machiavelli nie wykrzykiwał rozkazów, obserwował, pozwalał innym się obnażyć, a potem, bez podnoszenia głosu, sprawiał, że szanowali przestrzeń między jego słowami. Chcesz być siłą? Zacznij od nawyków, które sprawiają, że ludzie kwestionują twój zasięg. Nawyk 1. Nigdy nie reaguj pierwszy. Gdy ktoś mówi coś złośliwego lub prowokującego, zatrzymaj się. Inni rzucają się, by odpowiedzieć, bronić się, mieć ostatnie słowo. Nie ty. Mrugasz, czekasz, pozwalasz, by ich energia odbiła się od twojego spokoju. Dlaczego? Pierwszy, który reaguje, jest widziany jako słabszy. Ten, który czeka, jego ruch jest wyczekiwany. Machiavelli zachowywałby się, jakby nie usłyszał, zamiast odpowiadać połowie mowy. Pauza to nie wahanie, to strategia. A ludzie boją się być strategizowanymi bardziej niż konfrontowanymi. Nawyk 2. Mów wolniej, mów mniej, odchodź wcześniej. Proste, ale zmienia percepcję. Wolna mowa to zawsze kontrola. Mało słów to zawsze wartość. Wczesne wyjście to zawsze tajemnica. Większość mówi, by być zrozumianym, ale władza szuka interpretacji. Spraw, by się zastanawiali, co miał na myśli. Czy to zgoda, czy ostrzeżenie. Dlaczego odszedł, gdy zmieniła się energia? Machiavelli niepokoił bez podnoszenia głosu, bo nigdy nie zostawał dość długo, by być pełni znanym. To, czego nie mogą zdefiniować, zaczynają szanować. Nawyk 3. Znikaj, by wzmocnić obecność. Najbardziej władcy nie są zawsze obecni, ale gdy są, każdy to czuje. Dlaczego? Bo nie nadużywają obecności. Odchodź z czatów, sporów, nawet spotkań, zanim twoja obecność stanie się rutyną. Pies jest zawsze, wilk pojawia się, potem znika. A gdy wilk znika, pytają, gdzie poszedł. Tak Machiavelli budował władzę przez rzadkość. Bądź tym, którego brak zauważają, nie tym, którego oczekują. Nawyk 4. Nigdy nie tłumacz swoich wyborów nadmiernie. Wyjaśnianie ma sens dla ciebie, chcesz być jasny, szczery, zrozumiany.
Ale Machiavelli wiedział, że każde wyjaśnienie odbiera władzę. Powiedziałeś nie? Powiedz nie. Zmieniłeś zdanie. Niech tak będzie. Odszedłeś. Zostań nieobecny. Bez rozumowania, bez emocjonalnych błagań, bez usprawiedliwiania granic. Wyjaśnianie to bronienie się, a bronienie się to niedowodzenie, to targowanie się. Siła się nie targuje. Nawyk 5. Zachowaj neutralność emocjonalną w grach społecznych. Ludzie testują twoje centrum emocjonalne prowokacjami, żartami o twojej ciszy, flirtami, przytykami lub wywoływaniem poczucia winy, by złamać twój spokój. Dlaczego? Czują tę nieodgadnioną energię i się jej boją. Próbują ją złamać, bo jeśli nie mogą, założą, że jesteś silniejszy. Pozwól im zakładać. Uśmiechnij się, obserwuj, wycofaj się. Im bardziej próbują cię odczytać, tym więcej zyskujesz władzy. Machiavelli nie tylko wydawał się potężny, praktykował rytuały powściągliwości, ruchy kontroli, codzienną postawę, która szeptała: nie poznasz moich granic, ale jeśli mnie przekroczysz, możesz się dowiedzieć. Jest cienka linia między tajemnicą a zapomnieniem, między ciszą, która przyciąga, a ciszą, która blaknie. Geniusz Machiavellego nie polegał na wyborze szacunku nad sympatią, polegał na równoważeniu obu, tak by twoja cisza odbijała się echem twojego imienia w pokoju. Szacunek bez strachu rodzi nadużycia. Jeśli ludzie tylko cię szanują, będą cię chwalić, podziwiać twoje umiejętności, ufać twojemu osądowi, ale wkrótce będą żądać więcej, niż dają. Będą przerywać, oczekiwać życzliwości jako pewnika. Jesteś lubiany, nieobserwowany. A gdy przestają cię uważnie obserwować, zaczynają nie doceniać twojego zasięgu. Strach bez szacunku rodzi bunt. Jeśli ludzie tylko się ciebie boją, będą posłuszni na pokaz, ale knuć w ukryciu, zgadzać się publicznie, ale sabotować prywatnie, ulegać powierzchownie, ale żywić urazę. To krótkotrwała władza, trzyma ich chwilę, ale po ich marzenia o twoim upadku. Machiavelli to wiedział, więc nie tylko wymagał ciszy, zdobywał szacunek przez nieprzewidywalność. Strach potrzebuje warstwy wyważonego podziwu, nie sympatii, nie uroku, ale czci. Takiej, która mówi: mógłby mnie zniszczyć, ale jeszcze tego nie zrobił. Rozwiązanie. Napięcie. Najpotężniejsi niosą za sobą napięcie niedramatyczne, ale subtelne poczucie, że jesteś życzliwy, ale nie do testowania, spokojny, ale nie do zabawy, cichy, ale nie śpiący. To napięcie trzyma ich w emocjonalnej równowadze, w dobry sposób, bo nie wiedzą, ile z ciebie jest prawdziwe.
Gdy zaczynają szacować twoją głębię, przestają próbować cię kontrolować. Jak budować to napięcie? Sposób Machiavellego: bądź stały kontroli, zmienny w emocjach. Zawsze opanowany, ale nie zawsze ciepły, czasem czujny, czasem nieuchwytny, czasem lekko rozbawiony, nigdy zły, nigdy bierny, po prostu zrównoważony, ale nie w pełni dostępny. Ta nieprzewidywalność trzyma ich w niepewności. Daj jeden ostry moment, potem znikaj. Mów rzadko, ale gdzie mówisz, bądź precyzyjny. Zakończ spór jednym zdaniem, rozładuj napięcie jedną frazą, popraw błąd raz i idź dalej. Potem znikasz. Zostawiasz rozmowę otwartą, punkt bez powtórek. Ten moment trwa dłużej niż 1000 przemów. To trwałe napięcie. Spraw, by czuli ciężar twojej straty, nie grożąc odejściem. Machiavelli nigdy nie błagał o uwagę ani nie ostrzegał o odejściu, ale sprawiał, że ludzie czuli pustkę, gdy się wycofywał. Przestań odpowiadać, przestań przytakiwać, stań się chłodno profesjonalny, odchodź wcześnie bez słowa, bez powodów, bez zamknięcia, tylko dystans. Poczują to, bo twoja obecność miała wagę, której nie dostrzegli. Teraz widzą, a następnym razem stąpają lżej. Niech pochwały istnieją bez twojego potwierdzenia. Gdy cię chwalą, nie roztapiasz się, nie odrzucasz, nie odwzajemniasz. Kiwasz głową, utrzymujesz kontakt wzrokowy, może lekki uśmieszek, ale nie potrzebujesz ich słów, by czuć się wartościowym. Dlaczego? Bo przyjmowanie pochwał bez emocjonalnej zależności mówi coś przerażającego. Wiesz, że jesteś godny, a ich słowa to uprzejmość, nie konieczność. Tak balansujesz. Pozwalasz im szanować twój spokój, ale bać się zagadki pod spodem. To napięcie, tak rządziłby Machiavelli dziś. Głośni są zauważani, cisi są pamiętani. Nie chciał tylko rządzić danej chwili, chciał trwać w ich umysłach długo po wyjściu. Bo prawdziwa władza to nie dominacja, to obecność, która pozostaje po twojej nieobecności. A najbardziej potężna obecność to ta, która nigdy się nie tłumaczyła. Ludzie szybciej zapominają o śmierci rodzica niż o stracie dziedzictwa. Zatem, jakim człowiekiem musi się stać, by czuć się jak dziedzictwo, gdy znikniesz? Ukształtujmy tę wersję ciebie, krok po kroku. Obsesja nie rodzi się z dostępności, rodzi się z dystansu. Ludzie nie obsesjonują się na punkcie tego, co w pełni rozumieją. Obsesjonują się na punkcie tego, co było blisko, ale nigdy w pełni ich. Tak staje się niezapomniany, obecny na tyle, by wydawać się realnym, odległy na tyle, by wydawać się nieosiągalnym. Daj spojrzenie, które trwa, słowo, które tnie głębiej niż powinno, spokój, który niepokoi niestabilnych emocjonalnie. Potem znikaj. Ta nieobecność staje się mentalną pętlą, której nie mogą zamknąć. Strategia 1. Zaskakuj ich oczekiwania. Większość obnaża się w minuty, zbyt mili, zbyt otwarci, zbyt dostępni. Ty uśmiechasz się mniej, mówisz wolno, dajesz tylko to, co konieczne. Tworzysz kontrast tak ostry, że zmusza ich do dostosowania tonu, zachowania, nawet oddechu nie dlatego, że tego zażądałeś, ale dlatego, że twoja energia zmieniła dynamikę. Teraz zostawiłeś ślad. Strategia 2. Niech zgadują, potem się wycofaj. Będą próbowali cię zaszufladkować. On jest intensywny, ona jest tajemnicza, są nieczytelni. Pozwól imienia. Gdy zaczynają zgadywać, zaczynają się obsesjonować. Będą odtwarzać swoją ciszę, analizować swoje spojrzenia, wymyślać historię, by wyjaśnić to, czego nie mogą dosięgnąć. Nie poprawiaj ich. Ich wyobraźnia to twój zespół PR, a im bardziej są zdezorientowani, tym częściej wracają. Strategia 3. Ucinaj w pół zdania, dosłownie lub metaforycznie. Większość pragnie zamknięcia, pełnych wyjaśnień, czystych wyjść, ukłonu na końcu. Ty kończysz rozmowy chwilę przed ich zakończeniem, odchodzisz, zanim są gotowi, dajesz ciszę, gdy oczekują odpowiedzi. Dlaczego? Ta niedokończoność staje się haczykiem. Będą wracać do tego momentu, próbując dokończyć, co zacząłeś. Tak obecność staje się obsesją. Strategia 4. Chroń swój wewnętrzny świat, jak twierdzę. Pytają, co cię napędza. Mówisz, jestem skupiony. Czy wszystko w porządku? Zawsze się dostosowuję. Czego chcesz? To zależy od dnia. Dajesz wskazówki, nigdy nagłówki, bo gdy poznają twoje dlaczego, zaczną planować twoje jak. Ale gdy twój umysł wydaje się fortecą, przestają pukać i zaczynają obserwować, zastanawiać się, myśleć o tobie długo po tym, jak ty przestałeś o nich myśleć. Geniusz Machiavellego nie polegał na byciu postrzeganym jako wielki. Polegał na byciu postrzeganym jako ktoś, kto mógłby zrobić wszystko i decydował, kiedy, jak i czy. To czy to haczyk, nie mogą o nim zapomnieć. Dotarłeś do ostatniego etapu, gdzie cisza to nie taktyka, to twój domyślny tryb. Nie ukrywasz uczuć, decydujesz, kiedy, gdzie i czy je pokazać. Ostateczna forma Machiavellego nie była głośna ani brutalna, była zdyscyplinowana. Prawdziwa władza to nie wtedy, gdy są posłuszni ze strachu, to wtedy, gdy zaczynają zachowywać się inaczej, na wypadek, gdybyś patrzył. Nieodgadniony nie może być osaczony. Gdy cię rozumieją, zaczynają tobą zarządzać. Ale gdy widzą, że nigdy w pełni cię nie poznają, porzucają kontrolę i dają ci przestrzeń. Bo jesteś nieprzewidywalny, a to, co nieprzewidywalne, jest nietykalne.